Witam, nazywam się Daniel Jaworski. Znajdujemy się w gospodarstwie rodzinnym w miejscowości Izbica. Na tej powierzchni akurat mamy 7 hektarów sadu. W tym momencie trwają zbiory szampiona. W swoim gospodarstwie mamy odmiany takie jak Gala, Golden, Prince, Idared i Alwa. Sprzedajemy w 50% eksportujemy na rynki zagraniczne, a w 50% na rynki lokalne. Na Bronisze też jeździmy, ale też mamy taki swój rynek, co sprzedajemy prosto bez pośredników. W naszym gospodarstwie jestem czwartym pokoleniem. Pierwsze sady zakładał mój pradziadek, dziadek kontynuował, tata. Teraz jestem następcą, czwartym pokoleniem. Jeżeli będziemy produkować owoce wysokiej jakości, topowe odmiany, no to jest szansa, że my to sprzedamy po opłacalnych cenach. Era Idaretów, Glosterów to chyba już minęła, bo rynek wschodni jest raz, że zamknięty na dzień dzisiejszy, dwa, to też jest rynek nieobliczalny. W tamtym roku płaciliśmy pracownikom 13 zł na godzinę, w tym roku jest to 14 zł. Z roku na rok te koszty wzrastają i są coraz wyższe. Już wcześniej myśleliśmy o tym, żeby kupić jakąś maszynę, która by usprawniła u nas zbiór. No i w tym roku pierwszy sezon pracujemy na tym urządzeniu. Na kombajnie pracuje 8 osób. Wtedy to jest taka jest największa wydajność i najbardziej to się wtedy opłaca. W tamtym roku 10 do 12 osób pracowało, czyli w tym roku już jest mniej osób potrzebujemy, żeby te jabłka w terminie zebrać. Pierwszą odmianę, jaką zbieraliśmy kombajnem, było Lobo. W tym momencie jest Szampion, wcześniej jeszcze Gala była zbierana, no i Golden, który już, te odmiany to już są zebrane. Napełnienie skrzyni zajmuje około 10 minut, zależy też od jabłka. Jak jest jabłko tak grube, to nawet jest to 7-8 minut. Czyli na dzień pracy 10 godzin to jest od 50 do 70 skrzyń. W tamtym roku pracownicy w ciągu całego dnia zbierali 30-40 skrzyń. Zbiory u nas trwają już trzeci tydzień. Myślę, że jeszcze 2-3 tygodnie i zakończymy zbiory.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Orzeszek z firmy Rolsat z Rawy Mazowieckiej. Prezentujemy kombajn do zbioru jabłek marki Darwin. Jest to model TECNOFRUIT CF105. Jest to kombajn wyposażony w automatyczną przyczepę do podawania skrzyń pustych i odbierania skrzyń pełnych. Kombajn napędza silnik diesla, silnik Kuboty o mocy 24 koni mechanicznych. Napęd układu jezdnego Jest przez hydrostat, czyli w zasadzie nie ma, jest nieograniczona minimalna prędkość jazdy, co pozwala nam dostosować do ilości owoców na drzewach. Jeśli chodzi o napęd całego układu podajników, mamy napęd hydrauliczny, czyli niezależny zupełnie od prędkości obrotowej silnika. Możemy to regulować płynnie przez zawór, którym sobie sterujemy szybkość podawania jabłek do skrzyni. Skrzynia obrotowa to jest skrzynia postawiona na napełniaczu. Jest to napełniacz taki, jaki jest wykorzystywany również w profesjonalnych urządzeniach sortujących. Jest to napełniarka automatyczna, która napełnia skrzynię, rozkłada równo jabłka na całej jej objętości. Kombajn służy do zbierania jabłek z całego drzewa. Mamy jabłko wymieszane, dolne partie łącznie z czubkiem. Jednocześnie możemy zbierać również przemysł. Mamy tam taką wannę na górze, gdzie trafiają jabłka przemysłowe z górnych partii drzewa, a na dole z przodu mamy postawioną skrzynię na zaczepie, do której wrzucają przemysł z dolnych partii drzewa. Także drzewo mamy zrobione na gotowo łącznie z zebranym przemysłem. Myślę, że to jest bardzo ważne, bo nie trzeba już drugi raz jeździć po sadzie i zbierać przemysłu spod drzew. Tutaj niezbędnym wyposażeniem jest oczywiście albo traktor, tak jak Pani mówi, z widlakiem, ewentualnie jakaś ładowarka, tak, która będzie odbierała nam skrzynie pełne i dowoziła puste. Te maszyny stają się coraz bardziej popularne z uwagi na to, że rosną koszty pracy i coraz trudniej jest o pracowników, więc no, ludzie coraz chętniej przyglądają się temu, chcą sprawdzić, jak to działa, jakie są faktyczne zyski z zastosowania tych maszyn. Ja uważam, że gospodarstwo, które ma tak w granicach 10-15 hektarów, taka jedna maszyna spokojnie obsłuży. W zasadzie człowiek tylko dotyka jabłko w momencie zerwania, tak? Później go odkłada i cały proces transportu dalej jest przez pasy, przez miękkie urządzenia, które nie uszkadzają jabłek. Kombajn standardowo wyposażony jest w sonary, które umożliwiają prowadzenie maszyny w rzędzie. Jest to bardzo wygodne urządzenie, ponieważ obserwuje lewą, prawą stronę rządka i zawsze wytycza kombajn po środku. Operator może się skupić na zbieraniu jabłek, włącza system automatycznego kierowania i maszyna sama jedzie. Przyczepa automatyczna jest wyposażona w system kierowania kół, także ułatwia to manewrowanie na uwrociach. Koła są hydraulicznie skrętne. Operator, który steruje tym urządzeniem, może koła skręcić przy pomocy przełącznika.
Balkony w kombajnie sterowane są drogą radiową. Są przełączniki na balustradzie balkonu, które nie mają połączenia kablowego z maszyną, tylko przez drogą radiową. Dzięki temu nie ma możliwości uszkodzenia kabla. Od 11 lat sprzedajemy te maszyny. W sumie sprzedaliśmy już około 70 sztuk. Zapewniamy serwis oczywiście gwarancyjny i pogwarancyjny. Zapewniamy dostęp do części zamiennych, do maszyn świeżo sprzedanych, również do tych, które mają już te kilkanaście lat. Jeśli mają Państwo jakieś pytania, zapraszamy do kontaktu do firmy Rolsat.